Szybka zmiana dekoracji i Radosław. Może nie zabrzmiało to za dobrze z tą dekoracją. Chociaż tak, Ubioru.
No nie, nie zabrzmiało.
Ale tak ładnie po prostu po świniu wyglądasz.
Myślałem, że szybka zmiana celu do docelowego, wiesz, deklaracji docelowego przeznaczenia.
Czy to jest przypadek, że przebrałam się po dzień dobry i założyłam biało-czerwoną kurtkę? Henryczku, gdzie jedziesz? Słoneczko ci świeci.
Już, syneczku, zaraz będziemy w cieniu.
O, już ci nie świeci. Powiedz, gdzie jedziesz?
A czerwony rower.
Po czerwony rower.
Tak, syn.
Hurra! Właśnie jedziemy, słuchajcie, po rower dla Henia. Długo, długo e, wyczekiwany.
Świeci ci jeszcze już nie.
Do tej pory jeździł na takim rowerze bez pedałów, takim do odpychania się, a dzisiaj jedziemy po pierwszy rower Henia w życiu, taki prawdziwy, z pedałami i zobaczymy, jak sobie będzie.
A szybki czerwony rower.
Po szybki czerwony rower jedziemy?
Tak. Chyba czerwony rower.
Będzie szybki Henio na rowerze?
I, a ten, ten, ten rower, rower jest wolny. I dogonię Tomka.
I dogoni Tomka, bo Henio ma takiego bardzo dobrego kolegę Tomka i cieszy się, że wreszcie będzie
Dogonisz to.
To jest mój kolega.
mógł go to. To jest twój kolega Tomek?
Tak.
Okej, będziesz razem z Tomkiem jeździł na rowerze. Super.
Wreszcie dogonię Tomka.
A nie chcę.
Ale idziemy po rower, synku.
Zobacz, po twój rower to jest, widzisz?
Tu jest twój rower, synuś.
Zobacz, co tu jest napisane.
Widzisz, on ma rower.
Rowery, widzisz? Bo to jest sklep z rowerami. O,
Zobacz.
Mój rower! Tak, mój rower! Mój rower!
widzisz? I zobacz.